Cześć. Pora na podsumowanie książek przeczytanych w poprzednim miesiącu, czyli w sierpniu, a pod kątem literackim był to naprawdę dobry miesiąc, co zaraz będę Wam chciał w szczegółach opowiedzieć. Zaczniemy od Kroków na strychu. Autorką tej książki jest Marta Malinowska. Ja pamiętam, że gdy ta książka się ukazywała, co było niedawno stosunkowo, to pojawiało się dużo, dużo relacji, na przykład na Instagramie, dotyczących właśnie tej książki. No, chcę przez to powiedzieć, że taka dystrybucja informacji o niej była na taką dość dużą skalę. Pamiętam takich dużych twórców dotyczących, dużych twórców, którzy publikują na temat książek, którzy między innymi o Marcie Malinowskiej i o tej książce posty i storiesy robili. Ja sobie wtedy zapisałem nawet tą książkę do przeczytania, a impulsem do jej zakupu <laughs> było to, że ona się w Biedronce pojawiła za dychę. No to już był taki moment, gdzie pomyślałem, że nie ma na pewno na co czekać i po tę książkę sięgnąłem. A jeżeli chodzi o samą treść, to mamy tutaj do czynienia z bohaterką, która ma na imię Patrycja. Ona przenosi się na południe Polski po to, żeby tam zacząć zupełnie nowe życie, dlatego że jej poprzednie takie do końca kolorowe nie było. I muszę Wam powiedzieć, że ta Patrycja to jest okropny człowiek, taka wstrętna biurwa, która jest kierowniczką w banku, w takim nowo powstałym oddziale na południu tej Polski i ona tam jest takim człowiekiem, z którym jeżeli moglibyście wybierać, to byście nigdy nie chcieli współpracować. Jest po prostu osobą, która jest tak bardzo zafiksowana na pracy. To jest taka kobieta, która bardzo dobrze, wydaje mi się, dogadałaby się z profesorem Matczakiem, który to, oczywiście mówię to pół żartem, pół serio, który jakiś czas temu powiedział, że w Polsce młodym ludziom nie chce się pracować, no to tej Patrycji na pewno się chce. Ale ogólnie cała idea polega na tym, że ona kupuje taki dom, który jest no stary i w tym domu zaczynają się dziać pewne rzeczy. I przyznam szczerze, że ja byłem przekonany, że tam się będą dziać trochę inne rzeczy niż się dzieją. Może tak, no nie będę Wam zdradzał fabuły oczywiście, jeżeli ta książka jest przed Wami, natomiast byłem zaskoczony, ale chyba bardziej na minus niż na plus tym, jak została poprowadzona akcja w tej książce i do czego nas to wszystko doprowadziło. A zatem podsumowując, książka dobra, natomiast nie tak dobra, jak mogłaby być i tak dobra, jak wyobrażałem sobie, że będzie, biorąc pod uwagę te wspomniane wcześniej relacje i takie duże, taką dużą dozę ze strony autorki, że coś tutaj się wydarzy takiego fajnego, ale to nie do końca po prostu zostało dowiezione. Trochę się zawiesiłem. Idźmy dalej. O, i druga książka, Sławek Gortych, Schronisko, które przestało istnieć. Ja w ogóle sobie w pewnym momencie pomyślałem, że zerknę, co takiego się sprzedaje teraz w Empiku, co jest na takich topowych listach u samej góry, jakie książki, jacy autorzy, co tam się w ogóle dzieje. No i trafiłem na Sławka Gortycha, tylko że nie na tę książkę, bo to jest pierwsza z tej serii, a ja trafiłem na tą czwartą chyba, która teraz się ukazała. Natomiast chodzi w tej książce akurat, bo myślę, że sięgnę po kolejne, ale też Wam chcę coś powiedzieć takiego no, poniekąd rozczarowującego, bo ja sobie patrząc i czytając w ogóle opinię na temat tej książki, no to, że to jest książka górska roku 2023, że to jest książka roku 2022 na portalu Lubimy Czytać. No umówmy się, portal Lubimy Czytać jednak pewną większą niż mniejszą liczbę osób czytających tam konsoliduje, powiedzmy. I byłem przekonany, że naprawdę dostanę mocną, dobrą historię. I dostałem dobrą historię, ale znowu nie tak bardzo dobrą, jakiej się po tym wszystkim spodziewałem. Jeżeli chodzi o samą fabułę, no to młody stomatolog, który ma na imię Maksymilian, no jedzie w Karkonosze, dlatego że ma problemy w życiu prywatnym i postanawia sobie w tym miejscu od tych problemów odpocząć. Jak łatwo się domyślić, odpocząć to on tam nie będzie miał okazji, będzie miał raczej okazję, żeby problemów mieć jeszcze więcej. Będzie tu trochę historii, będą lata grubo, grubo wstecz, kilkadziesiąt możemy liczyć. Będzie sporo takich wątków, które według mnie miały odrobinę większy potencjał, aby trochę więcej rozrywki po prostu nam jako czytelnikom zapewnić, ale też, żeby było jasne, to nie jest książka zła, tak jak powiedziałem wcześniej, to jest książka dobra, ale nie taka, że o, klękajcie narody, że nie wiadomo co. Powiem Wam też, wiecie co jeszcze? A, powiem Wam, bo mi to przyszło do głowy teraz i podczas czytania tej książki, że tak bardzo ludzie, czytelnicy mają tendencję, nie wiem na ile to jest prawdziwe, a na ile to jest takie trochę trollowanie, na ile to jest w jakiś sposób też taka poza, takie udawanie i wyśmiewanie prozy Remigiusza Mroza. No kurde, ja mam czasami takie sytuacje w życiu, że chcę sobie wrócić z pracy, położyć się na kanapie i przeczytać coś lekkiego, coś, nad czym nie będę musiał się zastanawiać. Nie wiem, nie muszę czytać jakichś wtedy filozofów, Freuda, kogo tam jeszcze, tylko chcę sobie po prostu przeczytać dobry kryminał i się odmóżdżyć. I czytając sobie tego typu książki, no ona jest okrzyknięta nie wiadomo jaką książką, tak jak Wam powiedziałem przed chwilą, że to między innymi tam książka roku na serwisie Lubimy Czytać z 2022 roku, a patrząc na to tak trochę globalnie, na ten cały rynek książki w Polsce, to z Remigiusza Mroza się śmiejemy, a powiem Wam szczerze, że ja się często bardzo dobrze bawiłem. Lepiej, no kurczę, powiem to wprost, lepiej niż czytając Sławka Gortycha w tym wypadku. Czytając właśnie książki Mroza, ja myślę, że sobie na pewno do nich wrócę. No ma chłop coś takiego, że te jego książki się sprzedają tak, jak się sprzedają. No wydaje mi się, że jakiś powód jest. Czy nie wydaje mi się, bo czytałem nie jedną książkę Mroza i było świetnie. Mrówki nie mają skrzydeł. O, a to jest kolejna książka z Biedronki. Napisała ją, żebym tutaj się nie pomylił, Silva Gentilini? Gentilini? Jezu, nie wiem. Ale na dole na pewno Wam tutaj wkleję imię i nazwisko tej autorki. To są historie tak naprawdę dwóch kobiet. Dwóch kobiet, które mają trudne życie i mam przez to na myśli, że one są regularnie niszczone fizycznie i psychicznie. I o ile w warstwie takiej merytorycznej tą książkę czyta się trudno, no bo nie wiem, kto miałby jakąkolwiek, nie powiem radość, no ale satysfakcję z czytania, gdy komuś dzieje się krzywda, o tyle już w warstwie literackiej w tej książce jest naprawdę wszystko w porządku. Jest to po prostu dobra historia, która chce zwrócić uwagę na problem, który występuje. I oczywiście, że zawsze, gdy do nas trafia taka narracja, gdy mówimy o tym, że no, ktoś jest w rodzinie bity, to zwykle są kobiety. Natomiast myślę też, że można by to rozszerzyć ogólnie o cierpienie ludzi w związkach, w rodzinach, w sytuacjach, gdy z boku wszystko wydaje się na pozór wszystko, no, jak najlepiej, że to wszystko działa, ta cała jednostka społeczna, jaką jest właśnie rodzina na przykład. No ale już w środku, jeżeli byśmy się tam zagłębili, to tak dobrze wcale nie jest. I tutaj jeszcze przy okazji Aleksandra Zbroja, to jest autorka, która napisała książkę między innymi Mireczek, która gdzieś tutaj jest za mną, o swoim ojcu alkoholiku. Napisała, co myśli o tej książce. Ja się w dużej mierze z tym zgadzam. Ogólnie no, jest to książka o przemocy domowej i jeśli będziecie mieć okazję po nią sięgnąć, to myślę, że warto. No, zdecydowanie jest to taka literatura, która do najprostszych i najłatwiejszych nie należy, ale ślad swój w czytelniku zostawia. No, nie mogło zabraknąć oczywiście Terry'ego Pratchetta w tym miesiącu. Tom ósmy, no bo ósmy miesiąc jest tego roku. Maskarada, bardzo dobrze się bawiłem. Wydaje mi się, że ten taki, taka trochę dolina literacka, jeżeli o Pratchetta chodzi, jeżeli oczywiście też o moje zdanie na temat tej serii chodzi. Tu już za nami ta piąta, szósta czy siódma część były, nie, szósta, piąta i szósta chyba były takie powiedzmy średnie, tutaj już jest wszystko fajnie, dalej główną rolę odgrywają czarownice, te babcie, które mają przesympatyczne przygody, jeśli mogę tak powiedzieć. I co? I oczywiście we wrześniu część dziewiąta przede mną, więc nie będę Wam już nawet więcej na ten temat mówił. A tutaj A i w ogóle. Sierpień upłynął mi, jeżeli chodzi o książki, o takie powiedzmy nie najłatwiejsze lektury, ale jeżeli chodzi o Nie pytaj, Maureen Callahan jest autorką tej książki, to wiecie co? Ej, bo ja teraz mam banie, czy Maureen to jest imię damskie czy męskie? Ale ja, sorry, nie pamiętam, czy to pisała kobieta, czy mężczyzna, ale w podziękowaniach na pewno mi się uda to sprawdzić. Poczekajcie sekundkę. Ej, nie wiem. Wiecie co? Ja to muszę sprawdzić, bo mi to nie da spokoju. Ej, dobra, już mam. Musiałem to sprawdzić, wiecie co? Bo dlatego, że kiedyś jak sobie czytałem jakąś książkę, już nie pamiętam jaką, czytam sobie, czytam i byłem przekonany całą tą książkę, że to napisała kobieta. A potem dochodzę do tych podziękowań, a tam mężczyzna dziękuję za to wszystko i mówię, kurczę, następnym razem będę to sprawdzał, bo się teraz takie rzeczy dzieją na świecie, że musiałem się upewnić. A zatem autorka przeanalizowała historię życia rodu Kennedych. Tak, między innymi właśnie prezydenta Kennedy'ego i wzięła na tapet 13 kobiet, które miały coś wspólnego z tym rodem właśnie. I uwierzcie mi, że niedobrze było mieć cokolwiek z nimi wspólnego, dlatego że to się dla tych kobiet kończyło bardzo źle. Kończyło się często śmiercią, kończyło się w innych wypadkach poważnym uszczerbkiem, jeżeli chodzi o zdrowie psychiczne i ogólnie była to dla tych kobiet droga przez mękę. I o jednej jeszcze książce będę chciał Wam dzisiaj opowiedzieć, o książce bardzo istotnej, która zrobiła na mnie bardzo duże wrażenie, a która będzie tematem poniekąd nawiązywać do Nie pytaj. Ogólnie polecam Wam to bardzo. To jest tak bardzo otwierające oczy doświadczenie czytelnicze, tak bardzo otwierające oczy na obłudę, którą my widzimy w mediach, którą widzimy wśród ludzi, których na co dzień oglądamy w telewizji, o których czytamy w internecie, którzy są gdzieś wysoko w, powiedzmy, takiej hierarchii społecznej, a którzy są gównowarci, którzy są wstrętnymi i ohydnymi ludźmi. Siła wieku, teraz trochę, żeby odciąć się od tematu brzydkiego i niefajnego, ale do którego zaraz i tak wrócimy. Carl Honoré, nie wiem też znowu jak to przeczytać. A to znowu jest książka za dychę z Biedry, ale kupiłem ją dlatego, że no, czas płynie. Też powiedziałby Paulo Coelho. Natomiast no, nie mamy na to wpływu, a skoro nie mamy na to wpływu, to musimy się z tym pogodzić. I to jest takie bardzo bliskie filozofii stoickiej. Ja z tą filozofią ostatnio staram się mieć jak najwięcej wspólnego, podchodzić do życia na zasadzie, że jak nie mam na coś wpływu, no to mam to w pompie. Łatwe to nie jest, bo ciężko mieć niektóre rzeczy w dupie, a zatem staram się wtłaczać sobie do głowy jak najwięcej pozytywnych elementów, które by powodowały, że ja się tym życiem będę przejmował mniej. No i jak przeczytałem opis tej książki, to sobie od razu postanowiłem, że też ją w niedługim czasie przeczytam. Tak mówiąc najkrócej, to autor udowadnia, albo inaczej stara się nam udowodnić, że starzenie się to wcale nie jest taki aż okropny proces, jak nam się może wydawać, że jeszcze mając lat na przykład 70, 80 czy 90 możemy grać imprezy, być DJ-ami, chodzić po wybiegu, pozować do zdjęć, być modelką, uprawiać seks, bawić się jakbyśmy mieli lat 20 czy 30. Czy to jest zbieżne z tym, co ja na przykład obserwowałem wśród swoich bliskich, gdy zbliżali się do finałów swoich żywotów? No nie do końca. Czy jednak ta książka jest warta przeczytania? No tak, bo na chwilę podczas jej lektury można poczuć się lepiej. Można sobie wyobrazić, że jednak, no kurde, może będziemy w grupie tych ludzi, którzy nie zostaną tak ohydnie przez starość potraktowani, że nie będziemy musieli tej starości spędzać przykuci do łóżek, chorujący na jakieś nieuleczalne choroby, które będą nam powodować to, że naprawdę lepiej byłoby się nam przenieść już do innego świata. No, na pewno to jest książka z gatunku, że lepiej ją w głowie mieć, niż jej nie mieć. Być może przyda nam się w sytuacji, gdy będzie już kiepsko i znajdziemy w niej jakąś przysłowiową i tytułową siłę wieku. Idźmy dalej. O, proszę Państwa, optymista Sam Altman. Twórca ChatGPT i OpenAI. No ja jestem ogólnie czatem GPT i wszystkimi tymi modelami LLM-owymi, tymi agentami AI, które teraz tak w takiej dużej ilości się pojawiły. Ja jestem nimi zafascynowany. Ja codziennie praktycznie z nimi rozmawiam, z nim, z jednym. Teraz akurat z Gemini, wcześniej miałem tego czata GPT przez ileś miesięcy i korzystam z tych wersji płatnych, bo próbuję sobie znaleźć tam jakieś takie wnioski, jakieś takie rady, na które sam być może bym nie wpadł, a traktuję też tych agentów jako takie przedłużenia mojego toku myślenia i szukania w tym toku słabych punktów. Tak, żeby jednak z tych agentów, z którymi rozmawiam, wycisnąć możliwie najwięcej, po to, żeby no to życie, które mam, jakkolwiek polepszyć. Myślę, że tak mogę powiedzieć. I no to jest biografia. No to słuchajcie, jeżeli o biografię chodzi, to ja zawsze przepadam. Nie inaczej było w tym wypadku. Bardzo dobrze mi się tę książkę czytało, chociaż powiem Wam szczerze, że jest tutaj dużo błędów. Tak stylistycznych, jak i ortograficznych. Ja nie wiem, czy ktoś się tutaj do redakcji, do korekty tej książki nie przyłożył. Najwyraźniej tak, w ogóle w podziękowaniach. <laughs> A to takie będzie nawiązanie trochę do tego, co powiedziałem Wam wcześniej a propos książki Nie pytaj, że sprawdzam, czy to jest autor, czy autorka, bo tutaj autor na końcu i autorka jednocześnie. No wiecie co, tu jest pomieszane tak, że raz W podziękowaniach zwraca się do nas osoba płci męskiej, za chwilę płci żeńskiej. Pod tym kątem tej książce dużo brakuje. Nie wiem, czy ktoś jej po prostu nie przeczytał przed wydrukowaniem, czy o co tu chodzi, ale sam bym tą korektę lepiej zrobił za 50 zł niż ktoś, kto się nad nią pochylił. Natomiast sama treść, no, jak najbardziej bardzo wartościowa, bo i jest Sam Altman człowiekiem specyficznym, a i całe OpenAI też do takich standardowych, powiedzmy, firm nie należy, więc jeżeli jakkolwiek interesuje Was ta rewolucja, która już się zaczęła i która jest nieuchronna, jeżeli chodzi o zmiany dotyczące życia, dotyczące pracy i dotyczące tego, co się będzie działo z nowymi technologiami, to ta biografia na pewno Wam się spodoba. A i teraz słuchajcie, dwie ostatnie książki. Dwie, można powiedzieć, najlepsze, a zarazem najtrudniejsze. To pierwsza będzie Marka Beckham, Tom Bower. Ja o tej książce to nagrałem w ogóle osobny film, który z jakiegoś powodu to się praktycznie nie ogląda. Bardzo możliwe, że przez to słowo, które jest na okładce, nie wiem, bo dałem to taką okładkę na YouTubie i być może YouTube stwierdził, że to nieładnie, albo po prostu wszystkich gówno obchodzi Marka Beckham, co też jest możliwe. Ale akurat, kurczę, jak tam mam takie ważne przemyślenia, to nie wiem, czy YouTube, czy co się wydarzyło, no ktoś tam stwierdził, że jednak się ten film obejrzy najgorzej ze wszystkich moich filmów, <laughs> jakie w ogóle nagrałem. Ale co wam chcę powiedzieć, to drodzy Państwo, to jest książka, która jest niesamowita. Jeżeli przynajmniej 30%, 40% tej książki jest prawdziwa, to jesteśmy tak bardzo manipulowani, tak bardzo media wpływają na nasz osąd rzeczywistości, że to jest aż niewiarygodne. Ja przeczytałem tę książkę, odlajkowałem ileś profili na Instagramie. Mówię, o nie, nie będę brnął w takie coś, co tutaj jest zaprezentowane na przykładzie państwa Beckhamów. A tak z grubsza, jeżeli w ogóle nie macie ochoty oglądać tamtego filmu, ale jeżeli Beckhamowie Was kiedykolwiek, w jakikolwiek sposób interesowali, to naprawdę sięgnijcie po tę książkę. Ja sobie zdaję sprawę, że nie wszystko tutaj jest prawdą, chociaż nie mam tak naprawdę żadnych podstaw, aby sądzić, że tak jest. Wydaje mi się, że część tych informacji tutaj może być pod tezę. No, autor jaką ma, taką ma, no wiadomo, że jeżeli próbuje zdemaskować prawdziwe oblicze tej pary, no to nie będzie przychodził do nas z informacjami, że to są wspaniali ludzie, tylko będzie szukał. Szukał i szukał i wiele rzeczy moim zdaniem tutaj znalazł, które mają oparcie w rzeczywistości. Na potwierdzenie tego mamy sporą bibliografię, z której autor korzystał. Jest tych stron trochę. Jeśli chodzi o źródła, no gorąco, gorąco Wam to polecam.
Po to, żeby nabrać dystansu, abstrahując od Beckhamów, ogólnie do nowych mediów, do Instagrama, TikToka, Facebooka, do tego wszystkiego, co się nam wtłacza do głowy i do tych naszych wyobrażeń dotyczących życia ludzi ze świecznika, które to życie takie wcale, jak się okazuje, a piękne nie jest, a to jak oni tym życiem potrafią sterować, żeby nas z pieniążków, mówiąc wprost, wydoić, no to jest oddzielny temat. I ostatnia książka w sierpniu, a tak naprawdę to pierwsza, jaką przeczytałem, jaką skończyłem. W sierpniu ja ją zacząłem jeszcze w lipcu, a skończyłem w sierpniu 9 dni. Jeśli dobrze pamiętam, zajęło mi przeczytanie Hani Yanagihary i jej małego życia. Ta książka stała mi tutaj na półce już chyba ze, nie wiem, półtora roku. Ja to mam tak w ogóle, że żeby przeczytać grubą książkę, to muszę się nastawić, bo mam taki, powiem Wam szczerze, mam taki irracjonalny lęk, że ja w tym czasie nie czytam innych książek, które są cieńsze i na przykład czytając jedno małe życie mógłbym przeczytać 3 lub 4 książki, które są mniejsze i które potencjalnie mogą mieć większy wpływ na moje życie. Głupie, ale tak mam. No więc Hanya Yanagihara popełniła okropnie grubą książkę o okropnym małym życiu głównego bohatera. I na ten temat też nagrałem osobny film, więc nie będę Wam już tutaj powtarzał tego wszystkiego, co powiedziałem tam, jeżeli Was ta opowieść interesuje. Ja sobie zdaję sprawę, że od jej premiery już upłynęło trochę lat, ale była to naprawdę dobra książka. Była to książka, która jest z gatunku tych, które zostają z czytelnikiem na dłużej i ja nie mówię tego, bo to takie jest trochę wyświechtane, nie? Że a zostaje, bla, bla, bla. No zostaje. Uwierzcie mi, że to jest tak jak z tym Jokerem, nie tym najnowszym, z Lady Gagą, tylko z tym poprzednim, z Joaquinem Phoenixem, gdzie on tam bardziej sam występował niż właśnie z tą Gagą. I no ja wiem, że tamten film jest smutny, beznadziejny, że jest jaki jest, a jest jednak znakomitym filmem. To jest film, który, jeżeli miałbym wymieniać takie właśnie najlepsze produkcje kinowe, które oglądałem w ostatnich latach, to pierwszy przychodzi mi do głowy Joker. Pomimo tego, że premierę miał swoją ileś lat temu, to jest, no, jest doskonały. I z gatunku literackiego, gdybym miał Wam właśnie coś takiego porównywalnego, o czymś takim porównywalnym powiedzieć, to właśnie jest ta Yanagihara. To właśnie jest Małe życie, książka o okropnym cierpieniu, ale też o miłości, o grupie przyjaciół, o samej przyjaźni, o więzach, które pomiędzy ludźmi się tworzą i o tym, jak bardzo my jesteśmy w stanie jako ludzie skrzywdzić drugiego człowieka. Bardzo dobra książka, no. I tyle. Na dzisiaj widzę, że już i tak sobie do Was chwilę pogadałem, a chciałem sobie pogadać, bo to był, tak jak powiedziałem Wam na początku, dobry literacko miesiąc. Wrzesień zaczął się nie gorzej, dlatego że czekam w tym momencie na najnowszą książkę Kuby Małeckiego. Czytam też sobie pewne dzieło noblisty o ziemi, o chłopach, o O ciężkim, trudnym życiu i starym świecie. No, wydaje się, że wrzesień, takie wprowadzenie do jesieni też będzie dobry pod tym kątem książkowym, więc też mam nadzieję, że będziemy się słyszeć i widzieć już niedługo z kolejnym podsumowaniem, a pomiędzy tym jeszcze na pewno do Was z jakąś książką wrócę. Mam kilka takich typów, o których chciałbym Wam opowiedzieć więcej. Dzięki, nie przedłużam. Trzymajcie się ciepło, trzymajcie się zdrowo. Do zobaczenia. Hej!